Captain Iglo Fischstäbchen. Gold für die Sieger.
Dobra, tak na serio, dzisiaj zrecenzujemy kontrowersyjny i debilny film pod tytułem Dziadek do orzechów.
Dziadek do orzechów.
Na początku rzućmy okiem na plakaty, ponieważ to pierwsza rzecz, jaką widzimy i która decyduje o tym, czy w ogóle pójdziemy zobaczyć, czy film będzie fajny. Okej, ten jest okej, ten też jest okej, ten też jest... Co to kurwa jest? Wow, jesteście pewni, że to nie będzie jakiś horror, w którym ten straszny stwór zjada ludzi? Dobrze, teraz przejdźmy do właściwego filmu. Zanim ten plakat pożre mi duszę. Chwila, czemu niby Dziadek od orzechów miał być kontrowersyjny? O, poczekajcie, aż zobaczymy do końca, załapiecie. Na starcie powiem, że ten film to jest jeden z najbardziej znienawidzonych filmów świątecznych. Najpierw może rzucę światło na oryginalnego Dziada do orzechów, bo ta świąteczna historia w przeciwieństwie do na przykład takiego Mikołaja w Polsce jest raczej nieznana. Dziadek do orzechów, czy też Dziadek do orzechów i Król Myszy to napisana przez E T Hoffmana w, oś-, w tysiąc osiemset szesnastym roku książka dla dzieci, gdzie dwójka dzieci dostaje od ich ojca chrzestnego zabawki, w tym Dziadka do orzechów, i w magiczny sposób trafiają do typowej krainy baśni, gdzie muszą pokonać złego króla myszy.
A reszta przeczytam innym razem bajeczki dla was, kochane.
Film zaczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Austrii. Okej, co? Dwójka dzieci mieszka sobie, okej, wszystko wydaje się na razie identyko zgodne, może poza tą Austrią, ale tylko na razie, bo tutaj docieramy do pierwszej z wielu dziwnych rzeczy w tym filmie. Otóż nie ojcem chrzestnym, a wujkiem głównych bohaterów jest, takim typowym wesołym wujaszkiem, Albert Einstein.
Co kurwa?
Nie możemy już dłużej czekać. A wujek Albert?
Nie, nie żartuję. To ma być Albert Einstein. Już w Red Alercie jego pojawienie się miało więcej sensu.
These are plans for a prism tower.
Po pierwsze, Einstein był Żydem i nie obchodził świąt. Po drugie, czemu Einstein? Czemu Einstein?
Never mind, after all, when you meet a petite, short and sweet, they will think you're tall.
Prism Tower.
Uff, przynajmniej twórcy byli na tyle litościwi, że lektor nie śpiewa. Więc tak, to Einstein, który daje dzieciakom te zabawki, w tym tego dziada do orzechów. Szkoda, że dzieci nie wiedziały, że ich wujaszek parę lat później, no, też da komuś swoje zabawki, no, co prawda nieintencjonalnie, i wyjdzie z tego niezła Hiroshima. Okej, pierdolcie się. Klimatycznie na razie nie ma żadnej tragedii. Ciepłe, przytulne alpejskie miasteczko. Schody zaczynają się dopiero wtedy, kiedy pojawia się noc i wszystkie zabawki ożywają, w tym ten przerażający dziadek... A nie, przepraszam, to nie jest dziadek do orzechów. To jest Nutcracker.
Dziadek do orzechów.
I
Nutcracker. Nutcracker. W skrócie N C.
Zabawki ożywają, ja cię, ale niestety to nie jest logika Toy Story. To wyobraźnia tej małej dziewczynki bowiem sprawia, że zabawki ożywają.
Czekolada.
Dziewczynka i spacerują po magicznym świecie wyobraźni, a potem po wielkiej choince, która się w nim znajduje.
Nutcracker.
Tutaj muszę przyznać, efekty i tła momentami są naprawdę ładne. W zasadzie jedyny większy problem, jaki mam z komputerowymi efektami w tym filmie, to sam dziad do laskowych, który wygląda co najmniej dziwnie. Okazuje się, że tego N C całego tak naprawdę zmieniono w dziadka do orzechów za pomocą magii szczurów. To też zdecyduje się on opowiadać, jak to właściwie szczury przejęły jego teren.
Nadchodzi człowiek szpadel!
Ho, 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 mój Boże. O kurwa. Abort, abort, zakończ tą recenzję, koniec, do widzenia. Tak. Szczury to trzecia Rzesza. Śpiewająca trzecia Rzesza.
Come to a Stygian era. Darkness web rodents see much clearer. Days eliminated, sunlight's overrated.
Wiem, wiem, że powinienem być tym oburzony, ale czy tylko ja chcę zobaczyć pojedynek taneczny pomiędzy nazistami sokołami z szeregowca do lota, nazistami szczurami z tego filmu i nazistami cyborgami z Wolfensteina? A co mi tam?
Czekolada.
Za przemianę N C, króla tej krainy, w dziadka do orzechów odpowiedzialna jest królowa szczurów. Król szczurów dowiaduje się, że dziewczynka dowiaduje się z nim i postanawiają pokrzyżować jego plany, zmieniając go znowu w zabawkę. Dziewczynka wraca do świata, powiedzmy prawdziwego, i próbuje powiedzieć ojcu o wszystkim, ale on oczywiście nie rozumie dzieci, nie rozumie wyobraźni. I Einstein przypomina mu, że stracił ją, kiedy jak był mały zgubił swój szczęśliwy kamyk, a potem śpiewa kolejną straszną piosenkę.
But then one day, disaster.
Prism Tower.
Mishap beyond all measure.
Następnej nocy, gdy zabawki znowu ożywają, zaprowadza do nich swojego brata, a na miejscu czeka już król szczurów, który robi to.
Przypomnę ci. Łap, rzuć to.
A potem odwala białą czarownicę i zaprasza brata, który niszczy zabawki, do swojego królestwa. Cholera, jakbym miał do wyboru swoje nieistniejące rodzeństwo a Antrona Zioli, to dajcie mi pikiel chałupę i jedziemy.
Czekolada.
Dziewczyna i jedna z zabawek, małpka, muszą wyczaić, jak dostać się do siedziby obozu Skavenowo-radykalnego, bo ci ukradli resztę zabawek.
One,
Za dużo ciasteczek.
Siemka, tu Kiki, witam was i zapraszam na małą porcję walki zarówno o wasze zdrowie, jak i z kolonializmem na polskiej ziemi.
A potem mamy zabawkowy Holokaust.
Sztuka kamuflażu.
Myślicie, że to jakiś edgy żart, który powiedziałem? Po prostu tak sobie? E, powiem zabawkowy Holokaust, nie. Autentycznie mamy palenie zabawek, które w tym filmie są powiedziane, że są żywe.
Nie są zbyt ciężkie, Dzięki.
Wow. Wow.
Nie ruszaj się. To będzie Mona Beksa Liza.
Dla dzieci wykorzystywanych seksualnie dzieciństwo może być koszmarem na całe życie.
Ale niszczący zabawki brat nie jest zadowolony z takiego niszczenia zabawek, bo wreszcie dopiero widząc ich całopalenie orientuje się, że niszczenie zabawek jest złe, co powoduje, że Adolf Szczurer dostaje kurwicy i jego też opieprza.
Przesłyszałem się? Już nie chcesz niszczyć zabawek?
Tymczasem nasza główna bohaterka z paczką zbiegłych zabawek musi uratować znowu nieżywego z jednej z fabryk dymu, w których
N C. Zobaczą
dym robiąc żywych zabawek, tak, co brzmi podejrzanie jak kolejny pomysł byłego ministra Szyszko, ożywa, a w fabryce dymu dochodzi do buntu pracowników.
uwagę. Jak? Nutcracker. Wasza wysokość? Żyje.
Teraz przejdźmy do właściwego problemu, jaki ja mam i wielu ludzi ze szczurami nazistami w tym filmie. Po pierwsze, czemu z armii myszy zrobiono nagle armię dieselpunkowych wesenów? To znaczy się, to wygląda okej, ale po co? Po drugie, o ile nie mam nic do filmów dla dzieci z nazistami, na przykład w takim wcześniej wspomnianym Szeregowcu Dolocie było to w miarę normalnie zrobione, a w takim Indianie Jonesie, który pomimo niebycia dla dzieci, był często przez dzieci oglądany i oryginalnie miał kategorię dla wszystkich w U S A, podczas premiery przynajmniej. Naziści również są tymi złymi i, w-, i tu się w sumie to kończy. Naziści to ci źli i tyle. I dziecko to może w miarę pojąć. Nie chcę wychodzić na jakiegoś profesorka nerwosorka, bo nim nie jestem, ale Holokaust zabawek to chyba trochę nie teges, prawda? A skoro o nich mowa, król i królowa szczurów orientuje się, że trzeba spieprzać, ale najpierw chcą udupić szczeniaki, co jednak im się nie udaje i wsiadają do helikoptera. Jako że dym i ciemności zniknęły jednak, szczury zostają pokonane i dowiadujemy się wreszcie, czym naprawdę były. Szczurami! Ale jakby jeszcze tego twista było wam mało, to to wszystko był sen.
Mary, sweetheart.
Kochanie?
Wake up, darling.
Obudź się.
Wake up.
Obudź.
Okej, kurwa, co? Dobra, nie mam pytań, przynajmniej film się skończył. Film ten jest kiepski, ku zaskoczeniu nikogo to stwierdzenie padło właśnie z moich ust. O ile wizualnie jest do pewnego stopnia ciekawy, to być może przegina z próbą zrobienia czegoś nowego w wiadomo jakim aspekcie. Autor zapewne był w dobrej wierze, chciał zrobić dobrze, ale niestety wyszło to dość krzywo. Głównie aktorzy dziecięcy niezbyt dobrze grają, niektóre sceny nie mają sensu, Albert Einstein patrzy na ciebie. I szczerze, to nie zrozumcie mnie źle, ale film może być nieco za ostry dla dzieci.
Jak już mówiłem w recenzji pewnego odcinka Billy i Mandy, dzieci są bardzo wyczulone na sprawy zabawek, a tu dosłownie mamy ich holokaust. Ocena końcowa to takie, nie wiem, trzy, cztery na dziesięć.
Zabrali Tyskie.